A pozwolicie, że się przywitam? Po, po, chyba nagrywam. Cześć, witam was serdecznie.
Dobra jest.
Ja jestem pilot Rock. <laughs> To jest jeszcze pilot Graba i pilot Yuuhi. Hej.
I kapitan Kirk!
Melduję się na stanowisku.
To będziemy grali w Elita, to ja się uczę dopiero. Chłopaki już coś tam kontaktują. Ja dostałem jakąś misję i... A w jakim w ogóle jesteście systemie?
Właśnie, to jest bardzo, bardzo dobre pytanie.
E, Okej. Uwaga. Call dwa osiem pięć, sektor F U myślnik B, B dwa osiem myślnik Y, myślnik jeden.
Dobra, ja...
To można to wpisać w nawigacji, no ale to chrzanie to.
Ja jestem w tym, ja jestem w Frigacha. Frigacha System.
Ja sobie uzupełnię paliwo i...
To prawdopodobnie jest gdzieś bliżej.
<laughs> Dobra, jestem, jestem uzupełniony.
Tak przypuszczam.
Ja mam misję, no.
Ja do was zmierzam powoli.
Do wykonania.
Może weźmy sobie jakąś misję, gdzie trzeba do kogoś strzelać, jak będziemy w, na trzy statki czy coś, to by było fajnie. A można ich szerować misję?
No, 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 no.
Jakoś razem wykonywać czy coś?
E, aktualnie nie.
Nie. Ale możemy sobie pomagać.
Serio? Nie można?
Aktualnie nie. Może, można razem być statkiem myśliwskim, w sensie sidewinderem i przy gwieździe jest taki nav beacon. I tam na, na tym nav beaconie polować na ludzi. Na przestępców, zestrzeliwać ich.
A ty... Yuuhi, a ty w tych komunikatach głosowych, których używasz, to nie masz na przykład, że rozmawiasz z Grabą, zobaczę na Galaxy Map i ci się otwiera sama i wiesz, w połowie rozmowy, a musisz na przykład strzelać czy coś?
E, nie, e, działa na takiej zasadzie to, że musisz zrobić pauzę i dopiero wtedy komendę i zakończyć. Jeżeli masz w zdaniu słowo, które jest do wyboru, nie zaczyta ci go po prostu. Jak, jak ja teraz mówię, jak ja mówię, mówię, mówię Galaxy Map, to nie zaczyta.
Ja pierdzielę, to jaki to ma sens?
Muszę zrobić przerwę, ciszę, Galaxy Map i wtedy załapuję.
Aha, aha. A to ci nie utrudnia rozmów?
Nie.
To jemu nie, ale to i tak. <laughs> Gdzieś Galaxy Map, Landing Gear,
Scan detected.
jeszcze Amy, I love you.
<laughs>
To jest naj, najlepsze.
Nie, no jest tak. Jest, jest.
I mówi, że się obraża, że o co mi powiedziała. <laughs>
Mam, mam, ko-, mam komendę taką fajną Beer Woman i przynosi piwo. <laughs>
Ała, ja przywaliłem w stację.
To mi się też wczoraj zdarzyło.
Jest dobrze.
Dobra, ja bym...
Tylko że ten program to jest trzeciej osoby, co nie?
W sensie trzeci, program trzeci, Matko Boska z trzeciej osoby.
Jak to, jak to trzeci? Znaczy co?
No, to się third party software.
To jest...
A, a...
<laughs> To jest program, jak jesteśmy we trójkę w party.
Dobra. To Graba, w którym jesteś systemie? Bo jak się okazuje, to w czasie rzeczywistym, jak misji...
Eee, Frigacha.
Miałem dwadzieścia dwie godziny na wykonanie misji, nie było mnie, niestety.
Frigacha. Dlaczego mnie nie ostrzegasz, że landing gear nie jest wyciągnięty? O Jezu, który już raz ląduje bez podwozia.
No właśnie, to mi przypomniało, żeby schować landing gear, jak już wyleciałem ze stacji. Dobra, czekajcie, niech ja tutaj tą komunikację opanuję. To jest, to nie jest prosta sprawa, kurde, z tym wszystkim tutaj.
A Rocky, testowałeś komunikację w grze?
A... Galaxy Map? Nie, nie, nie chcę, nie chcę.
To nie działa.
Nie chcę. E, powiedz mi jeszcze raz, przeliterujesz mi system, w którym jesteś, Graba?
Frigacha.
Frigaha.
To jest. Znów coś się stało, nie mogę wylądować.
E, to jesteś w systemie obok. To lecę do ciebie.
No to git. Proszę. <laughs> Zanim dolecisz, to ja może wyląduję.
<laughs> Tu jest tyle opcji przy sterowaniu, to jest po prostu, ja nie wiem, czy oni czegoś źle nie zrobili.
Kurde, dlaczego?
Obrót, przesunięcie.
Dlaczego ja nie wylądowałem? No co się dzieje?
<laughs> Rocky, odbierz.
Ja pierdykam.
Co mam odebrać?
Telefon dzwoni do ciebie.
To musisz dwa i chyba ten. Dwa i... i... Potem spacją coś potwierdzasz.
Dobra, już się odebrałem, Yuuhi.
A, to Coms to ma nieraz...
Och, muszę się odwrócić. No, jednym...
No, słyszycie?
Ach, tam.
Cześć Rocky, jak tam?
O kurde, jaki fajny dźwięk.
Nie, ale co?
Fajnie jest, co?
Słabo słychać. Ale, ale to jest czuć, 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 że to jest takie kosmiczne.
No tam klimat czuć, no. Czuć, że jest kosmiczny.
Jest tak fajnie.
Jest kosmitą.
Bardzo fajny efekt jest, naprawdę. Osiągnęli to genialne.
O, chcesz mi, Rocky, pomóc? Bo ja mam jakąś misję Kills Min Credits. Moglibyśmy pozałatwiać kogoś.
Dobra, dobra, już ci pomagam.
szesnaście tysięcy.
Tam.
Muszę lecieć do systemu L F T jeden cztery cztery osiem.
Nie,
Może to
Ja wyłączę to.
ja stąd właśnie w nadświetlnej wylatuję!
twój.
Czekaj, stój!
Aaaa! <laughs> Dwa razy ja możesz.
Dobra, już, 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 już.
Ale...
Kurde, dobra.
Aha, będziemy na piratów chować. Pięć statków musimy zniszczyć.
Dobra, dobra. To faktycznie fajna jest ta komunikacja.
E, Yuuhi, jesteś?
Jestem.
No, to jest fajne. E, możemy ten? Ja mogę z Rokiem się na przykład podzielić kasą? Mogę mu wysłać kredyty czy coś?
E, e, nie. Jedyny sposób podzielenia się kasą jest taki, że e, kupujesz coś i wyrzucasz to w przestrzeni i ktoś to podejmuje i sprzedaje.
Matko.
Mhm.
Najwyżej tak zrobimy. To co, brać tą misję?
Dobra.
szesnaście tysięcy jest za nią.
Wiesz, wiesz, pewnie, że wiesz.
I pamiętajcie, że jak strzelacie do bandytów, do tych, co jest bounty na, na głowę, to liczy się bounty na głowę. Osoba, która zabije, dostaje kasę po prostu. Nie ma dzielonej. Według damage'u czy innych tam wartości.
Mhm. No dobra, miejmy nadzieję, że się...
Eee, żeby coś tam ulepszyć ze statkiem, to muszę do hangaru wejść?
No to...
Musisz na dużą stację i tam, gdzie są outfitting.
Ale to w hangarze, czy...
Nie każda stacja ma to.
Tak, nie każda, no. Zgadza się. To samo jest z Black Marketem
Mm, mhm.
i z całym handlem, że niektóre stacje mają to, niektóre tamto, niektóre chcą tamto, Jezu.
Okay.
Na Galaxy Mapy, jak macie ten cały resource, ten mapę, co, gdzie chcą kupić, co produkują, to, to oczopląsu można dostać.
Hmm.
No tam jest strasznie dużo informacji, to jeszcze trzeba będzie trochę poczekać, zanim się zajarzy, o co w tym wszystkim chodzi.
Tak, nie mam outfittera ani nic.
O cholera.
Dobra. To ty przeleciałeś tutaj Rock, czy zostałeś?
Nie, nie, jestem, jestem L F T tysiąc czterysta czterdzieści osiem, tylko wiesz, przy której gwieździe, znaczy nie przy gwieździe, tylko przy której jesteś, przy którym obiekcie jesteś, powiedz to.
Dobra, to ja zaraz do ciebie będę leciał. Ja dopiero muszę jeszcze przelecieć, tak, także zaraz ci powiem. I zaraz ci powiem, gdzie dokładnie mam landing gear.
Dobra, bo ja...
Zobaczmy. Proszę ja ciebie. A to ogólnie tam musimy polatać, wiesz?
Paliwo mi się kończy.
Czyli ja zaraz tam do ciebie skoczę.
To jest taka stacja Dirac Enterprise, to jest chyba jed-, jed-, jedna sta-, ze stacji tutaj. Nie wiem, czy nie, nie jedna w tej okolicy. To się możemy spotkać na, na miejscu.
O kurde.
Aha.
Ja chyba nie przeskoczę. O kurde. Za daleko skok mam, nie mogę tam wskoczyć. A to pewnie...
Jakim cudem? Co ty masz za statek? To jest, to jest sąsiad, sąsi-, sąsiadujący system.
To pewnie... Kurde. No jest. A ty mogłeś tu normalnie skoczyć?
No, bez problemu.
Jeżeli masz coś w cargo holdzie, to cię dociążę i masz krótszy skok.
Aha. Znaczy ja mogę skoczyć przez Kini. Bo bezpośrednio chyba nie skoczę. A jak mogę cargo opróżnić? To z prawej strony? Tam coś jest? Cargo. Rebel Fuel. Dobra. Idzie w próżnię. Zobaczymy, czy teraz dam radę skoczyć.
No nie, muszę przez Kimi skakać. Kini. Dobra, no to, to trudno, jak trzeba, to trzeba.
Skakaj. O shit. Kurde, przeleciałem na tej podświetlnej, na, znaczy na, na, nadświetlnej, to po prostu się tak zasuwa.
Nic mi nie mów, tam to jest...
Tyle razy gdzieś.
Matko. A ja właśnie tankuję na gwieździe, w cholerę.
No ten może cwaniaczek tankować sobie na gwieździe.
A, co, to co ty masz za systemy?
E, to jest fuel scooping. E, specjalne urządzonko kupujesz, zastępuje na przykład cargo hold czy tarczy czy coś. I możesz sobie paliwo tankować z gwiazdy. Jeżeli na przykład idziesz eksplorować i tam nie ma stacji, żeby zatankować czy coś, to tankujesz na gwieździe.
Shit, kurde.
Tylko że ryzyko jest takie, że przegrzewasz sobie hull, cały kadłub sobie przegrzewasz i możesz się spalić po
Ładnie.
No i...
prostu.
Nie, to ja nie chciałbym sobie hula przegrzać. Nie, nie. To nie, nie, dzięki. Dziękuję. Wszystko mogę przegrzewać, tylko nie hula. Hul to mój najcenniejszy skarb, naprawdę.
<laughs>
O Jezu, to wyjście w słońce jest po prostu.
No bo to wiesz, to, to jakby w systemie do, do, do słońca są te punkty odniesienia.
No.
Ja jestem przy Dirac Enterprise, tutaj znaleźć wjazd do tej stacji to jest taka jakaś...
Dobra, ja już zaraz będę na L F T. A to Yuuhi, jak będziemy mogli, na przykład jak ja będę miał te dziwne takie znaczniki i...
Co za dziwne znaczniki, nie rozumiem.
No bo ja będę musiał pewnie szukać tych, wiesz, tych sygnatur i do tych sygnatur skakać potem. Jak Roki będzie mógł za mną skoczyć?
No podasz mi nazwę systemu, do którego skaczesz, albo...
E, w sensie do tych sygnatur? E, ja jak dobrze pamiętam, to one dla każdego się pojawiają, każdy może tam nie skoczyć. Powinno tak być.
Bo one są jako... One są w kontaktach, nie? Znaczy też jako, jako kontakt...
No nie, właśnie.
Tak. Jako quick event to jest coś takiego chyba.
Ja, ja, ci, ja ciebie graba będę...
Ale to będę mógł podać jakieś ko- koordynaty? Bo ja tutaj latam już.
Ja będę mógł skakać chyba do ciebie, wiesz, ale... A w jakim systemie?
No i ja już... No tutaj jestem w tym systemie, tylko, znaczy jestem w tej gala... jakby... Znaczy nie, no jestem na razie w nadświetlnej, nie wlatuję do żadnego konkretnego systemu. Bo prawdopodobnie tutaj muszę po prostu polatać i poszukać tych zdarzeń.
Dobra, dobra. No tak się akurat składa, że ja mam też tutaj y, dwie rzeczy do, do, do strącenia, więc spoko.
Aha.
Eee, zaraz ci powiem. Dobra.
Co to za dziwny
Co my tu mamy?
O, dobra.
układ?
Znalazłem sygnał jakiś i teraz do tego sygnału będę skakał. Jak zrobić, żebyś i ty mógł wyjść w tym punkcie teraz?
A jak się nazywa to, ten sygnał, do którego skaczesz?
No to jest Unidentified Signal Source. No po prostu latam, wiesz, i, i szukam tego sygnału. Jak znajdę, to wtedy skaczę.
Poczekaj. Dobra. To ja sobie przejdę też w nadświetlną i ten... I zobaczę, czy też...
Powinniśmy się widzieć jak coś, bo to są takie... Będziemy wyglądali jak komety, nie?
Tak, tak, jesteśmy w tym samym systemie.
A zobaczmy, czy kontakty mamy może.
O, czekaj, coś lata. Teraz wyleciałeś?
Tak, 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 ale nie widzę cię w kontaktach. Zaraz, kontakty, nie, tylko widzę jakiś...
Czekaj, widzę, że sporo tutaj lata. Ja jestem... Kurde, sporo wylatuje tych ludzi teraz stąd.
A jaki masz, jak, jakie masz na liście nawigacji te y, pozycje?
Poczekaj. Eee, jeszcze raz.
Jak sobie dasz y, lewy panel, y, nawigacja, to masz lokację masz po prawej stronie, taką listę lokacji.
No. To jestem... No L F T jeden cztery cztery osiem system po prostu, nie? Zbliżam się do tego sygnału, który sobie oznaczyłem.
I to jest jedyna pozycja, jaką masz na liście lokacji?
O, tego chyba nawet nie ma na liście.
Dobra.
O nie, no jest.
Hmm.
Będę.
Ale no to jest właśnie Unidentified Signal Source.
Ja też mam coś takiego, ale to, to jest dużo takich miejsc, które mają ten...
A no właśnie. A nie możemy jakoś... Jarocki. Jak tutaj byśmy mogli się dodać? A może wiesz co? Może jak skoczę, to będziesz miał punkt do mnie, żeby gdzieś tam skoczyć.
Dobrze, no to spróbuj, spróbuj, bo to chyba żeśmy jeszcze nie mieli okazji latać razem, więc...
Hmm.
Ja tu widzę jakiś statek koło mnie lata.
Ja sobie, sobie właśnie myślę, jak się razem spotkać możecie, więc cały czas...
Ja mogę...
Hmm.
Ja mogę się tutaj zatrzymać i wtedy, wiesz, zobaczysz, że ten jeden z punkcików... Dobra, ja wskoczyłem w każdym razie teraz. Yy, I tutaj...
A jaki ty masz statek? Sidewindera?
Sidewingera chyba, no. Wow, mam Federal Security Service.
Widzę tu taki jeden.
Dangerous. Federal Security.
Dobra, to ja też wyjdę. Ja jestem przy, przy tej stacji takiej, Dirac Station czy coś takiego.
Kurde, skanują mnie.
Dirac Enterprise. Teraz cię spróbuję znaleźć.
Czyli wyszedłeś, tak?
Tak, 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 wyszedłem. Contacts. No contacts in range. A nie jesteś w stanie powiedzieć, gdzie, w, w jakiej lokacji jesteś?
To poczekaj. Bo ja tutaj wleciałem w ten punkt, to muszę wylecieć z niego, wiesz? To poczekaj. Wow, a czekaj, bo tu się strzelają.
Hmm.
Federal Security. Strzelają, tylko kto tu z kim strzela? Viper.
Ty, no ale jak naciśniesz ten, wiesz jak ten lewy panel, odpalasz go, nie?
O, Wanted. Tak, tak, poczekaj, wiesz co, bo muszę tutaj, ktoś jest poszukiwany.
Damn.
Spotkajcie się na Navbeaconie po prostu, na gwieździe.
No właśnie próbuję, próbuję, ale graba coś błądzi w chmurach.
No ja mam akurat tu cel mój, żeby go załatwić.
Najłatwiej będzie.
Ja coś czuję, że to się skończy tak, że ja trafię w ten.
A, dobra.
Ja trafię w tych tutaj... E, <laughs> z tych policjantów, że tak powiem, i oni zaczną do mnie strzelać.
Ty, ale weź, słuchaj, jak otworzysz, jak otworzysz ten panel boczny, to pierwsza lokacja w lewym górnym rogu, od razu będę wiedział, gdzie jesteś. To tylko tyle musisz zerknąć, nic więcej.
E, na nawigację?
No i pierwsza w lewy górny rog, tuż pod napisem nawigacja.
No to nie, no to ja mam, ja mam L F L F T jeden cztery cztery osiem po prostu. No bo ja nie, nie wleciałem w żaden konkretny...
A nie masz jeden, albo system, albo dwa, albo trzy?
Nie, bo ja w to nie wlatywałem, tylko mówię właśnie, że po prostu w tym systemie szukałem tych wydarzeń i w te wydarzenia, które były, wleciałem, nie?
Dobra, dobra, spoko. To ja, to ja już, to ja już lecę do ciebie, już cię mam. Bo to też jest jakaś wskazówka, wiesz? Tylko właśnie.
Frameshift drive charging.
Jeden rok świetlny z, ode mnie jesteś.
Ready to engage.
Bo ty możesz mieć sporo takich, wiesz?
Four, three,
To nie musi być koniecznie ten sam.
Nie, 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 nie. Każdy, każdy ten, jakby ten podsystem jest określony numerem.
one, engage.
Ty masz ten bez numerów, czyli ten podstawowy, pierwszy. Kontakty. Na razie w kontaktach tylko Federal Security, bo wyskoczyłeś z, z, z nadświetlnej, nie?
Tak.
O matko.
Dobra, to lecę do ciebie. Jakie to jest oznaczenie trzysta dwanaście L S na przykład? To jest trzysta dwanaście...
E, sekund świetnych.
Czy to light speed, czy... A, light seconds.
E, sekund świetnych. Tak.
Okej. Zaraz pewnie wyskoczę na słońcu, ale to szczegół drobny.
To zawsze wyskakujesz na słońcu.
E, nie, nie, nie. Znaczy ja, jak, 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 jak wiesz, jak wykonujesz skok od razu bezpośrednio na miejsce, nie? To wyskakujesz.
Mhm.
A my na razie po tym systemie tylko śmigamy.
Nie, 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 nie. Nice.
Nie przejmuj się, nie wyskoczę na słońcu. Okej.
Cholerna dziura grawitacyjna gwiazdy. Znowu wpadłem.
A jak ty tak blisko podlatujesz do tej gwiazdy?
Żeby zatankować.
Kurde.
Wyciągnęła mi z cruza i wpadłem i teraz muszę wyleczyć. Muszę wektor wyjścia znaleźć jeszcze na dokładkę.
Chryste, jakie skomplikowane pojęcia.
Jezu, ja tego kolesia tłukę. I to nie tylko ja.
Ale bitwa fajna.
Dobra, ja, ja stąd się zmywam.
Pewnie. Dobra, wysko- wyskoczyłem przy słońcu. Jestem L F T tysiąc czterysta czterdzieści osiem. Dosyć blisko słońca. W kontaktach nikogo nie mam.
Hmm. Nie, bo ja jestem przy tym zdarzeniu, tak że mnie jeszcze nie będzie widać.
Jestem.
O kurde, jak strzela do mnie.
Kurczę.
Żeby nie można było zagrać jakoś tak ze znajomymi.
No to nie wiem. No można, tylko ty mi podajesz za mało wskazówek, żebym cię odnalazł.
Nie, no bo tutaj, tutaj to się tak nie znajdziemy chyba w ten sposób. Yuuhi, można jakoś na ten punkt naprowadzić Rocka?
No możemy znaleźć Navigation Beacon, Beacon to jest dziewiętnaście przecinek siedem ten light
Hmm.
No nie, no uciekł koleś, ja pierdzielę, jaki ty por.
second stąd.
Dobra, no to ja wylecę stąd.
Właśnie tego nie wiem, jak się znaleźć, jakbyście w przestrzeni w tym samym systemie macie się znaleźć. Wiem na pewno, że na, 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 na stacji gwiezdnej się możecie znaleźć czy coś, ale tak to nie jestem w
No to powinno być w kontaktach, no.
Oh, fuck.
stanie powiedzieć.
No skanują mnie.
No mniejsza z tym. Ja i tak muszę, muszę sobie podskoczyć.
Ja, ja się ładuję, to zaraz już spróbujemy tam się znaleźć.
Dobra, to jest... Okej, spoko. Mam straszną skłonność do wciskania escape'a. A to przy, przyłącza do menu.
No, ja też, niestety. Szkoda, że nie można w kontaktach na przykład zobaczyć gdzieś znajomych, gdzie oni są i tam do nich skoczyć.
Ja sobie...
No jest trochę lipa.
Frameshift drive charging.
No. No świeży, świeża rzecz ta, ta giera, więc...
Four, three, two, one, engage.
Dobra, sobie polecę na stację. Będę pewnie parkował przez pół godziny.
To powiedz na którą, to ja zaraz będę tam u ciebie.
Dirac Enterprise, tu jest tylko jedna na tym, w tym systemie.
Dobra.
Udało ci się coś upolować?
Uciekł koleś, wiesz, miał już bardzo mało tego i...
Ale co, wyskoczył w nadprzestrzeń, czy jak to?
Rzuć. Tak, tak.
O kurde.
Rock Enterprise. To jest przy którymś systemie, czy po prostu tak jest?
To jest w, w zaraz ci powiem dokładnie. Wydaje mi się, że to jest w tysiąc czterysta czterdzieści osiem jeden, ale zaraz ci powiem, bo to akurat łatwo sprawdzić.
A, dobra, widzę. Okej, mam.
Okej. Teraz to.
<coughs> Oj, przepraszam.
Na zdrowie.
A widzę, że ktoś leci do tej stacji. Może to ty?
Dobra, wiem, bo tutaj dużo ludzi jest.
Viper, dobra, nie, to nie ty. A Sidewinder jakiś leci, ale to ekspert, to przypuszczam, że chyba nie ty.
<laughs> No, raczej nie.
Ale dużo tu lata, no.
Też mnie nie chcieli wpuścić za pierwszym razem na tą...
Trzeba cały czas zerkać na prędkościomierz, żeby, żeby dobrze wyskoczyć z tego.
Roki, jak chcesz mieć długi, długi lot, to poleć sobie do Alfa Centauri.
Nie, nie, dziękuję.
Tam do jednej stacji, tej, gdzie zadokować, to dwie godziny lecisz na maksie.
Co ty gadasz?
Serio, dwie godziny.
Jest taki duży system, czy co?
Tak, taki duży system jest.
O, niebieskie. Kurde, jak ci jeszcze cel gdzieś za planetą stanie, to już w ogóle.
Ja wczoraj... <laughs>
No jak za planetą wstanie, to...
<laughs> No przynajmniej nikt nie widzi, nie? Chyba że cała planeta.
No.
Zobaczymy.
Dobra, wlazłem!
Okej.
Dobra.
A gdzie wlazłeś do Dirac?
Tak, jestem tutaj.
Okej, to jest
To czekaj,
Teraz muszę ciebie
puste.
to ja też sobie...
znaleźć. Wiesz co, ja podlecę tam przy wejściu będę.
Docking request granted.
Dobra, dobra. Ja sobie wyląduję, może, może sobie zgarnę jakieś te... Jakąś misję tutaj.
Aha, no dobra. To ja też poproszę o lokowo ten. A ja w sumie tu widzę tylko Diraca, nie widzę nic innego.
No, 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 tu nie ma. No ale tutaj jest bulletin board, to sobie można wziąć jakąś.
Ale mówię, że nikogo tutaj, wiesz? No chyba, że po prostu wylądowałeś, dlatego cię nie widzę na przykład.
Nie, nie, jestem, jestem, jestem.
Scan detected.
Teraz mnie skanują, akurat jestem...
No tak jakoś jeszcze. Bo ja będę wlatywał teraz do środka.
Czekaj, no. Ja też, jestem dwa kilometry za tym.
Jezu, proceed landing dwadzieścia dziewięć, no ładnie.
No to masz tyle czasu, żeby za ten...
No, znaczy nie, ale ja już... Ja już się tu wbijam.
Jeszcze nie widzę za bardzo, ale...
No, skanują. Nic tu nie mam.
Uuu, shit.
Jestem grzeczny. Tym razem. Dobra, dwadzieścia dziewięć.
O Chryste, panie.
Ja wlatuję do jedynki.
Jeden gazowy gigant, drugi gazowy, trzeci, czwarty, piąty. Co to za system jest?
Ale ta stacja fajnie wygląda.
Yuuhi lubi gazy, zauważyłeś, Graba?
No, tak. I karły, bo tylko jakieś karły spotykałem.
Ja próbuję do was dolecieć, tylko że mam problem, bo daleko jest. <laughs> Tak to nie.
No się zachciało ci gdzieś lecieć na koniec ten galaktyki, to masz teraz.
Dobra. E, e, e.
Landing gear deployed.
Zaraz. Zaraz, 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 zaraz. Proceed to landing pad czternaście. Ja nie wiem, czemu ja leciałem do jedynki. Mi się świeciła i...
Zobaczyłeś tylko jedynkę i...
czterdzieści cztery. No, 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 no. Czekaj, właściwie.
Bo widzicie, wy, wy chcecie zarabiać normalnie, jak cywilizowani ludzie, a ja chcę na danych z odkrytych systemów zarabiać.
Tylko ty zdobędziesz te dane i nie zdążysz wrócić, żeby to wiesz. Starport Services, dobrze. Przez prywatną grupę dołączyć, no tak można jeszcze spróbować. Shipyard, tu mnie raczej nie stać na nic. Sidewinder to jest ten, co mamy, nie?
Tak, tak, tak.
Locations. Boże, jakie drogie, parę milionów. Hmm.
No, no, no.
Teraz to się wydaje, że to niemożliwe po prostu do zebrania, pewnie
Trzeba by nie...
Docking successful.
tak pójdzie w miarę.
Engines disengaged.
Dobra, mamy to.
To tankować, bo nie wrócę.
Zobaczmy, czy coś tutaj mogę zmienić sobie.
A ty chcesz... Ja mam tam kilka tysięcy kredytów dopiero, więc no, nie ma mowy, żebym... Ale na szczęście paliwo nie jest drogie, tam siedem kredytów musiałem zapłacić.
No, to to spoko. Ja mam w tej chwili dwadzieścia cztery tysiące już, proszę ja ciebie. Także może coś mi się uda kupić.
Dobra, mamy tu jakiś bulletin board. Recycling scheme in testing at Kini. Mam jakieś trzy tysiące, żeby coś przetransportować. I to w tym samym systemie. Caught in a moment, tu dwanaście tysięcy. Aha. U, niestety muszę nielegalne dobra musiałbym przewozić.
Uuu.
Gdzie to jest? Black box, quantity jeden.
Ale jakie fajne ten, mogę rzeczy kupić tutaj sobie. Na przykład cargo scanner, no to wiadomo, nie? Ale mam na przykład skaner gdzieś tam fal policyjnych, że mogę sprawdzić od razu bounty jakieś, nie?
Tak, a to drugi skaner jest, nie?
Mhm.
Tylko drugi robi.
Point defense.
No wszystko jest za drogie, jak na mój gust.
No.
Nie. Powiem tak, jak przebijesz się przez pierwszy punkt, to potem już się zaczyna zarabiać. Bardzo dużo. Jak,
Mhm.
jak na samym transporcie się uda przebić ci do haulera, do statku mocniejszego, w sensie do tego, co możesz pakować, to na jednym kursie trzynaście czternaście tysięcy zarobisz.
I to jest dużo według ciebie, jak statki kosztują kilka milionów?
No jeżeli zarobisz potem na inny statek, drabinka po drabince, myślę, że szybko się dorobi człowiek.
Hmm, spoko.
To jesteś bardzo
Na samym handlu.
Dobra, wziąłem sobie jakąś...
optymistyczny, tak myślę.
Na samym handlu w trzy minuty jedna osoba potrafi zarobić sto tysięcy.
A tylko trzeba znaleźć dobry, dob-, dobrą planetę, żeby zarobić tą kasę. W sensie stacje dwie.
No ale musisz też sobie... Musisz sobie też... No, no, no trzeba wiedzieć, co gdzie przewozić. To nie jest takie proste.
Ej, ten fuel scoop kosztuje trzysta ten?
Tak, to jest tanie.
No kurde.
Tylko że lepiej kupywać, bo tankowanie dosyć długo zajmuje czasu,
Mhm.
Released.
niestety.
Engines engaged.
O, na przykład mam cargo rack, mogę sobie dokupić jeszcze większy skaner. Znaczy większe cargo, to może być spoko.
Landing gear retracted.
Refinery.
Dobra, ja wy-, wylatuję ze stacji. Trochę za szybko, ale...
Hmm?
Dobra, udało się. Szkoda, że nie ma widoku ze statku. Ja wiem, że to psuje imersję czasami, ale lepiej po-, można fajniej podziwiać te rzeczy, jak...
Hmm.
Wylecę tylko poza zasięg stacji, bo mnie przyciąga.
Nie wiem, czy coś tu mi się opłaca kupować teraz, jakąś broń lepszą, czy torpedy jakieś.
Eee... Hmm.
Kurczę, nie mam pojęcia.
Są lepsze bronie.
No, ale tylko nie wiem, czy teraz mi się opłaca kupować to, czy raczej zbierać na jakieś tam...
Na Sidewindera nie.
Czy zbierać jakieś tam do miningu, czy po prostu zbierać kasę, żeby, żeby ten...
Zbierz sobie kasę i kup sobie igla.
Ja sobie na, ja sobie na razie na, na luzie szukam tych. Eee, wykonuję sobie proste misje tam za kilka tysięcy.
Mhm.
Motherfucker, co to jest? Gdzie jest ten system? Co ja muszę znaleźć? Oh my god. O. Ja mam tutaj.
Ogólnie kopanie jest bardzo ciekawe, bo masz tak, ma, trzeba mieć na statku mining laser i rafinerię. I dopiero jak to się ma, można lecieć na pas asteroidów. Używa się lasera na asteroidzie, która tam jest. I on się rozłupuje i małe kawałki wlatują. Ją trzeba złapać, ten kawałek za, w sensie do cargo, kupa i wtedy jej przerobić. Więc bardzo ciekawe są rozwiązania, naprawdę dodane.
Okej. No, kurde, nie, no na pewno jest dużo rzeczy tutaj do zrobienia.
O, czarny rynek tutaj jest, kurde.
Śmieszne mam, wziąłem misję sobie do systemu, który jest naprawdę blisko, a nie mogę do niego przeskoczyć bezpośrednio, bo jakoś tak nie ma, nie ma połączenia.
Mm.
Dobra, to sobie skoczymy na przestrzeń.
Oni tutaj golda chcą kupić.
Frameshift drive charging.